No, to co, czaty? Pay to be or not pay to be? <laughs> Ho, kto jeszcze, czaty, nie słyszał o newsach Frontiera? Chociaż cały internet huczy elitowy, całe community po prostu pęka w szwach wręcz, całe community. <laughs> O, dobra, ale nabuzowany jestem po tym streamie. To jest nowa fotka Pythona M K dwa, zobaczcie. Tutaj coś ma takiego ciekawego na dachu. Natomiast co wchodzi, jakie są, jakie nowości zapowiedzieli w Elite Dangerous? Kto jeszcze nie wie, to lepiej zapnijcie pasy. Balancing changes to engineering, czyli będą zmiany w inżynierce, ale co najważniejsze, Frontier wprowadza zmiany w sklepie i z arksami. Uwaga, uwaga, uwaga. Największy news dziesięciolecia w Elite Dangerous. Przede wszystkim będzie można wykupić wcześniejszy dostęp do nowych statków za arksy. Czyli Python M K dwa wchodzi do gry siódmego sierpnia. Każdy będzie, kto ma, każdy, kto ma Odyseję, będzie go sobie mógł, bo to jest statek z Odysei. Każdy, kto ma Odyseję, będzie sobie mógł kupić go normalnie w grze za kredyty w stoczniach, tak jak zawsze. Ale jeżeli zapłacicie szesnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt arksów, to będziecie go sobie mogli kupić w grze za kredyty w stoczni normalnie od siódmego maja, czyli trzy miesiące wcześniej. Innymi słowy, Frontier wprowadza możliwość odblokowania nowych statków wcześniej za arksy. To jest jakieś dziesięć funtów chyba, jak do, około, nie, około ośmiu funtów to jest Unstoppable. szesnaście tysięcy osiemset arksów kosztuje dziewięć sześćdziesiąt. dziewięć przecinek trzydzieści funta. czterdzieści sześć złotych plus minus. No pięćdziesiąt złotych, no. One million dollars. <laughs> pięćdziesiąt złotych za możliwość zakupu Pythona M K dwa. Podejrzewam, że to będzie też po-, podobnie wyglądało w przypadku innych statków, ale nie wiadomo. Na razie, na razie nie spekulujmy. Na razie tylko czyste fakty. szesnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt arksów za wcześniejszy dostęp w grze do statku. Nie kupujecie statku. Nie kupujecie statku, który dostajecie w grze, tylko kupujecie odblokowanie tego statku w grze wcześniej. Trzy miesiące wcześniej możecie tym statkiem już w grze normalnie latać i grać. To jest jedna zmiana. Druga zmiana. Gracze bez Odysei, ale tylko live, uwaga, to po-, powiedzmy sobie raz i na zawsze, Legacy zostaje Legacy. sześćdziesięciu dziewięciu widzów, nice. <laughs> Niech tak zostanie do końca streamu.
Gracze bez Odysei w Live z Horizons będą mogli sobie ten statek również odblokować za Arksy. Tutaj nie jest napisane, czy od sierpnia, czy od maja, czy jeżeli od maja, to będą musieli zapłacić więcej, tylko tyle jest napisane, że yy, nie, nie wiadomo. Zadałem pytanie na forum Frontiera, nie odpowiedzieli mi na nie, yy, więc nie wiem. To jest druga zmiana. Gracze bez D L C K mogą sobie odblokować dostęp do tego statku, nie posiadając D L C. Trzecia zmiana jest taka, że uwaga, będzie można zakupić za arksy, za prawdziwe pieniądze, już zbudowane, gotowe statki, które, i to już je kupujecie w, w statek, który jest wyposażony w jakieś tam moduły, niektóre z nich są zinżynierowane, niektóre nie, o tym za chwilę. Jest w każdym razie możliwość zakupienia już zbudowanego, gotowego statku za arksy. Celem przeskoczenia y, czasu, który potrzeba na jego zdobycie w grze, no, na zdobycie pieniędzy, kredytów na te moduły, na zdobycie jakichś przepustek do systemów, gdzie się kupuje zinżynierowane moduły, na inżynierkę tych modułów, tego typu rzeczy. To jest trzecia zmiana. To jest trzecia, trzecia zmiana. Co się zawiera w tej paczce? Instant access do statku, który już jest wykitowany w jakieś moduły. Do tego dostajecie ship kit i paint job. I będzie to statek wyposażony pod jakąś ok- określoną działalność w grze. I a, tam już taka malutka zmiana to jest taka, żeby jakieś bestsellery będą dostępne w, w sklepie przez cały rok. Czyli jakieś tam te najbardziej popularne skórki będą dostępne przez cały rok i będą ten, nie, wykitowany. <laughs> No, pre-kitted, fitted, kitted, wykitowany, no. <laughs> Wracając do, do zmian w inżynierce. Zmniejszona liczba materiałów potrzebnych na modyfikacje inżynierskie. Zwiększone wypłaty materiałów za misję i zwiększona pojemność plecaka. Plecaka! Czyli jednak co, na nogach też? Bo tu zauważcie, że tutaj napisali tak. Allowing you to focus on your ship build rather than materials. Czyli, że celem jest to, żebyście się mogli skupić na buildzie statku, a nie na materiale. Co by sugerowało, że to jest ship engineering, a nie food engineering. Ale tutaj napisali increased backpack capacity. Do backpacku, do plecaka zbieramy materiały na nogach. Więc już sam nie wiem. Tu są tylko jeszcze, w ogóle tu jeszcze napisane, że to nie jest finalna wersja. Jeszcze kombinują, jak to do końca rozwiązać. Więc to jest tylko przykład. Yy, będą informować dalej. Inżynierka stóp. <laughs> Teraz, jeżeli chodzi o te statki wykitowane, które już są zbudowane, można je kupić za gotówkę. Tu są tylko dwa przykłady podane, jak to by, jak to by ewentualnie wyglądało. Type sześć do laser miningu. Co ona ma? Dwa razy zmodyfikowany laser górniczy, preinżynierowany long range incendiary rounds. Co to daje? Pozwala przeskoczyć gameplay wymagany, żeby odblokować permit do L T T sto dziewięćdziesiąt osiem, gdzie i Technology Broker, gdzie się to odblokowuje. Ten preinżynierowany, bo to jest preinżynierowany, to można kupić normalnie w grze Unstoppable. Tylko że najpierw trzeba odblokować permit do tego systemu, a później jeszcze odblokować yy, blueprint u Tech Brokera na ten preinżynierowany moduł. Kupując ten statek w sklepie, dostajesz taki moduł zamontowany, dwa takie moduły. Dostajesz takie dwa moduły zamontowane na statku od razu. Do tego są jakieś górnicze rzeczy, core internale yy, i jest wyposażony od razu w jakieś rzeczy do górnictwa. Czyli jest to preinżynierowany build pod górnictwo, który posiada jeden, inżynier-, jeden zinżynierowany moduł, na który trzeba poświęcić w grze czas. No i oczywiście trzeba poświęcić w grze czas, żeby odblokować y, kasę, zarobić na te wszystkie, na to, na to całe wyposażenie. To jedno. Drugi przykład to jest Alliance Chieftain do walki A X. I on tu już posiada Enhanced Multicanony, Nanite Torpedo Pylon, dwa guardiańskie Gaussy z tym nowym modułem, z tym nowym efektem inżynierką od Ramtaha, czyli przeskakujecie czas, który jest potrzebny na odblokowanie Gaussów od Technology Brokera i przeskakujecie czas, który jest potrzebny, żeby zdobyć materiały i nałożyć tą inżynierkę u Ramtaha. Do tego ma moduły, z czego tutaj widzicie, że thrustery są też zinżynierowane już od razu. I tyle. Nie wiadomo, ile te statki będą kosztować za pieniądze, nie wiadomo, ile arksów za te statki zapłacimy, nie, nie ma tej informacji tutaj podanej. Jak widać, dostaje się jakieś tam moduły, w miarę jakiś ten tam build jest przystosowany do, do tego. Czy to jest dobry build, czy nie, to już sobie każdy niech sam odpowie. Ten build można zmieniać i tak dalej.
Pada parę pytań po co. I już wam mówię po co. Frontier napisał tak. Quicker way for new players to get involved in the areas they have the most interest in. Czyli jak ktoś jest nowym graczem, żeby szybciej mógł wskoczyć w daną działalność. Taki jest zamysł. Nie wiem, namawiasz kumpla, żeby, który zaczyna grać w Elite i ty masz, wiesz, tysiąc pięćset godzin, on ma zero godzin. I chciałbyś lecieć z nim, pokopać górnictwo, a on ma tylko Sidewindera, no to kupuje sobie za Arksy taką T sześć i sobie lecicie razem kopać górnictwo. Na przykład, nie? Taki jest zamysł Frontiera. Teraz, bo to bardzo ważne jest i już wam podaję źródło tego, żeby nie było, że sobie to wymyśliłem. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz, <clears throat> jeżeli chodzi o ten wczesny dostęp do statków, tych nowych. Jeżeli posiadacie L E P, to nie oznacza, że dostaniecie wczesny dostęp do nowych statków. Teoretycznie nie łamię tutaj umowy, bo L E P, jeżeli ktoś nie wie, L E P to jest Lifetime Expansion Pass. To wam daje darmowy dostęp forever do całego nowego kontentu, który będzie w grze. Lifetime Expansion Pass. Tego już nie można kupić. Kiedyś to było dostępne w ramach Kickstartera, Premium Beta jeden, Premium Beta dwa i był krótki okres, gdzie można to było kupić za kasę jako taki, taki dodatek. Natomiast y, ktoś zapytał, potwierdzili, że posiadacze L E P nie będą mieli tego wczesnego dostępu do nowych statków. To jest jedna sprawa. Y, druga sprawa, właśnie jeżeli chodzi o wykup statków, rebuy is for free forever, czyli jak kupicie sobie taki, taką T sześć zbudowaną, to macie na, na nią darmowy, y, darmowy insurance. Forever. Chyba że zmienicie jakieś moduły, za kredyty kupicie, zmienicie sobie na przykład ten laser na jakiś inny. Płacicie rebuy tylko tych modułów, które wsadzicie do niego, jak, czyli po prostu jest to, co kupujecie, jest za, za darmo, jakkolwiek go zmienicie, to za resztę płacisz tą różnicę rebuy. Także tak to wygląda. Czy da się te moduły przełożyć do innego statku z zachowaniem zero procent rebuy? No i to są, i to są wszystkie newsy. Był jeszcze dzisiaj stream Frontiera i Arf dodatkowo na sam koniec skubany rzucił takie info, że kolejnym wariantem po Pythonie M K dwa będzie, uwaga, Type osiem. Type osiem. Czyli nowy wariant statku handlowego.
Nowa, nowy type mamy, nowy type od Lakona. Czy to będzie coś pomiędzy siódemką a dziewiątką? Coś tak to by wychodziło gabarytowo, nie? Że to będzie coś, coś większego niż siódemka, ale mniejszego niż dziewiątka? Zobaczymy. Tak to, tak to by wstępnie jakoś wychodziło. Zobaczymy, jakieś, może będzie jakiś taki pudeł, pudełkowaty kształt. Ciekawe. Także tak. No i co? Ludzie mówią, że pay to win, nie mówią, że pay to win. Ym... <clears throat> Ja powiem tak. Jakie jest moje zdanie? Teraz jak już znam trochę więcej szczegółów, bo wczoraj na Discordzie husarskim już napisałem, że wstrzymam się z oceną, dopóki nie będę znał więcej szczegółów na temat tych, tego kupowania. Teraz już znam trochę więcej szczegółów i powiem tak. Ogólnie uważam, że ten ruch całościowo to, to jest słaby krok ze strony Frontiera. Tym bardziej, że mamy dziesięciolecie w tym roku, obchodzimy release. Elite ma już dziesięć lat, czaty ma Elite w tym roku. dziesięć lat już gramy w tą piękną grę. Z jednej strony rozumiem, no potrzebują kasy. Nie? Wiadomo, wiemy wszyscy, jakie mieli wyniki finansowe, były zwolnienia, restrukturyzacja. Widać, że potrzebują kasy. To jakby chyba jest oczywiste, nie? Osobiście uważam, że mogli to rozwiązać inaczej. Zresztą napisałem takiego długiego posta ze swoim wstępnym feedbackiem na forum, w oficjalnym wątku. Bo się wiecie, siedzę na forum dzień w dzień, siedzę na Facebookach, na Twitterach, na innych, na różnych mediach społecznościowych związanych z elitką. Jeżeli chodzi o rzeczy za A R X, to ludzie najczęściej w tym momencie proszą o kosmetykę do fleet carrierów, czyli możliwość dekoracji swojego fleet carriera za rzeczy kupione za pieniądze w sklepie, za arksy. Więcej kustomizacji pilotów, jeżeli chodzi o ciuchy, nie o pancerze, bo kustomizacji pancerzy jest sporo w tym momencie. Więcej kustomizacji ciuchów, bo ciuchów jest tylko jeden model tak naprawdę. I nic więcej. Yy, słabo, nie? I w zasadzie chyba tyle. To są takie dwie rzeczy, no, które najczęściej gracze prowadzą. Więc wrzucenie już tych dwóch rzeczy uważam, że byłoby lepszą opcją. Natomiast nie wiem, oczywiście nie mam pojęcia, jak się y, przedstawiają y, wyniki sprzedaży kosmetyków w sklepie, nie? Bo mogą być słabe. Całościowo uważam, że to jest zły ruch. Dlaczego? Bo otwiera to bramy do, do gorszych rzeczy w przyszłości. Wiemy, jak działają gry mobilne wszyscy. Wiemy, jak łatwo jest wpaść w pułapkę dodawania mechanik, które są celowo tak strasznie grinderskie, że tak naprawdę widzisz tą marchewkę kolejnego levelu, kolejnego statku, kolejnego, kolejnej rangi, kolejnego czegoś do odblokowania. Widzisz tą marchewkę i na początku droga do niej jest łatwa, A później im wyższy level, tym się zrobi coraz trudniejsza. Zajawiasz się grą, bo cię wciąga, bo na początku jest instant reward, więc mózg dostaje dopaminę, nie? Kolejny level wbiłem, w dwie minuty wbijasz level drugi w każdej grze mobilnej. Nawet w, w, w sekundę wbijasz level drugi. Albo nawet cztery levele wbijasz pierwsze, nie? W grze mobilnej. Level dziesiąty już wbijasz pół godziny. Level czterdziesty już wbijasz trzy godziny. Level setny już wbijasz dwa miesiące, ale możesz sobie kupić za trzy funty dwa razy exp. Albo trzy razy exp za piątkę. I co? Jesteś już grą zahaczony, kojarzy ci się z dobrymi rzeczami, bo dostajesz na początku reward, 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 dopamina płynie, mózg mówi, a zajebista gra. Stopniowo, powolutku, powolutku jest coraz trudniej, coraz trudniej i mówisz, dobra, ciekawe co jest na tym czterdziestym levelu. Jeszcze kurde godzina, ale już muszę do pracy jechać, a dobra, kupię ten podwójny exp, żeby w dziesięć minut to wbić na szybko, zobaczę co na tym czterdziestym levelu. Na pięćdziesiątym levelu dostajesz super nagrodę. Na przykład. Tak to działa generalnie w grach, darmowych grach mobilnych i podobnych, które stosują ten mechanizm, nie? Dlatego z tego powodu całościowo uważam, że to jest otwarcie bram, y, które potencjalnie, ja nie mówię, że tak będzie, być może tak nie będzie. W ogóle, być może nigdy w tą stronę nie pójdą. Mam nadzieję i trzymam kciuki, żeby tak nie było. Natomiast rzeczą negatywną w tym, co oni zrobili, jest precedens, który otwiera teoretycznie możliwość pójścia w tą stronę. Jakby to się miało sprawdzić w Elite? Już ci mówię grzech Sin, na przykład. Materiały na inżynierkę grade'u pierwszego, drugiego, trzeciego wypadają na pęczki. Materiały na inżynierkę grade'u piątego wypadają raz na sto tysięcy dropów. Ale możesz sobie kupić paczkę materiałów grade'u piątego, możesz sobie kupić w sklepie Frontiera za trzy funty. Odblokowanie katera i korwety. Pierwsze rangi w Federacji i w Imperium się wbija bardzo łatwo. Kolejne coraz trudniej. Ostatnią rangę do odblokowania statków wbijasz przez trzy miesiące. Ale możesz sobie kupić dostęp do korwety i do katera w sklepie Frontiera za dyszkę. Na przykład. Tak by to na przykład mogło działać. Takie dwa przykłady z dupy na szybko ci wymyśliłem teraz, bo zapytałeś. Więc dlatego uważam, że w tym kontekście to jest, to jest negatywna zmiana.
Ale widzę również pozytywy, bo na przykład mój kolega powiedział tak: gram sobie z moim synem, podoba mu się gra, ale on nie ma czasu, bo studiuje, ma wiecznie kolokwia, zalatany jest i bardzo fajnie, że będę sobie teraz mógł kupić mu na przykład, sam mu dam tą dychę na ten statek górniczy i sobie polecimy razem na chillku w sobotę przy browarku, z synem se polecę pokopać w, min- w asteroidach górnictwo. Taki jeden przykład wam mogę podać z życia, z życia na Discordzie, jednym z, na których jestem, ktoś, ktoś tak napisał, że, że on się cieszy, bo, bo nareszcie będzie sobie mógł pograć z synem, we dwóch sobie będą mogli polatać w multiplayerze w Elite, nie? W tego typu przypadkach spoko. Mi się ta zmiana osobiście nie podoba, bo ja jej nie potrzebuję. Uważam, że otwiera drzwi do, do gorszych rzeczy w przyszłości. Żeby było jasne, ja nie złowieszczę, że tak się stanie. Ja nie mówię, że tak się stanie. Nie twierdzę, że Frontier ma taki plan, bynajmniej. To, co wprowadzili, nie ma wpływu na grę jako taką. No widzieliście te dwa przykładowe buildy. One nie, one nie były jakieś... Jeden miał moduł inżynierski, one miały praktycznie, obydwa miały po jeden albo dwa moduły zinżynierowane. Resztę miały modułów klasy B, A, C. Więc to też nie wiadomo nie były jakie wykokszone buildy. Dobra wiadomość jest taka, że to nie są statki O P, że to nie są statki, których w grze nie można dostać czy złożyć sobie za normalne kredyty. Generalnie płacimy za czas. Zamiast poświęcać czas na zbudowanie takiego statku w grze, poświęcamy pieniądze.
Hull integrity is within limits. All other systems are at normal levels.
Będąc nowym graczem, dochodzi jeszcze oczywiście tak, takie rzeczy jak umiejętność latania takim statkiem i tak dalej.
Completing system scan. Stand by.
Y oczywiście wcześniejszy dostęp do nowych statków jakąś przewagę też tam daje. Można się takim statkiem nauczyć grać, aczkolwiek nie są to, uważam, jakieś przegięte rzeczy.
Key systems are at optimal levels. Readying for exit.
To nie jest na tyle przegięte, żeby to miało tak naprawdę w praktyce, to będzie miało chyba, wydaje mi się, że to będzie miało zerowy wpływ na, jak, na jakieś uzyskanie przewagi. Nie. Bo to są takie buildy, że no sorry, nie? Te, widzieliście te buildy. Zresztą. Także tak. Zobaczymy, jakie te buildy jeszcze inne będą, bo na razie zaprezentowali takie dwa przykładowe tylko, nie? Pamiętajmy też, że kupując taki wyposażony statek, dostajemy na nim ship kita i malowanie. Ship kity to nie są tanie rzeczy też. trzynaście tysięcy, zobaczcie, kosztuje taki extraction pack. Jeżeli szesnaście tysięcy kosztuje dostęp do nowego statku, no to macie tutaj ceny tych shipkitów.